Cześć wszystkim, witam was na kanale ex games, ja jestem Eryk, a to jest kolejny odcinek serii Uniwersum Sześcianu. Trochę bez was tutaj, słuchajcie, pograłem. Jak widzicie, mam już zrobione łóżeczko, niestety jest tylko białe, bo jak się okazuje, kolor wełny ma znaczenie, chociaż chyba kiedyś było zawsze czerwone i tak trochę nijakie to łóżko, ale dobra. No, więc jak bez was pograłem, to ogarnąłem sobie, słuchajcie, trochę rzeczy, na przykład piec, bo pisaliście w komentarzach, żeby przepiekać jedzenie i faktycznie to jest mega dobry tip, ponieważ jak się okazuje, jak się zje przepiecony, przepiecony, przepieczony bewsztyk, przykładowo, to on daje mi bardzo dużo jedzonka, słuchajcie, to jest mega, mega opłacalne i serduszko od razu leci, więc jest yy, super. No tak, w trakcie tego wszystkiego znalazłem miejscóweczkę na nasz pierwszy domek, więc tutaj ją zrobiłem. Niestety, jak się okazuje i jak się okazuje, jestem lamą i nie umiem grać w Minecrafta, to nie ma minimapy, więc nie wiem, jak ja będę żył bez minimapy. Ja się co chwila będę gubił i nie będę wiedział, jak co zrobić. Tak więc dlatego utytułałem tutaj taką wieżę. Będę ją musiał jeszcze większą zbudować, żeby odnaleźć naszą miejscówkę, żebym wiedział, jak wracać. No bo na razie nie chcę ściągać tej minimapy. Gramy na hardkorze, tak jak jest Minecraft. No i przez to muszę wam się przyznać, że niestety padłem, <laughs> bo zrobiłem to i później myślałem, że wyceluję w tą wodę i niestety nie wycelowałem w tą wodę. I się odrodziłem tam na początku, gdzie zaczynaliśmy grę, więc była masakra, musiałem tutaj wracać, ale na szczęście dzięki temu, że utytułałem tą wieżę, to wiedziałem, gdzie mam wrócić. No i też w sumie to nie było aż tak daleko, dlatego wróciłem. No, ale dobra. Dobra, jak jeszcze z tym dniem tutaj wygląda? No na razie jest, kurczę, dobra, ja na jakieś drzewo byśmy się wspięli, to bym wam pokazał, w którym miejscu tutaj sobie domeczek zrobimy. Tak właśnie się zastanawiam, kurczę, jakby tutaj najlepiej to zrobić, w sensie w którym miejscu, bo to jest tak ładnie, słuchajcie, to jest tak ładnie, Boże, nie spadnij. O, tam jest taka piękna wyspa i myślałem o tej wyspie, ale w sumie... O Jezu, spadłem. Ale w sumie tutaj też jest fajnie, żeby na tej górce zrobić tamtą dziurę, przez którą bym się z pięć razy również zabił, ale na szczęście w ostatniej chwili wyhamowałem i w nią nie wpadłem, jak ten baran.
Więc przeżyłem. E, to tutaj też jest fajnie, od razu mamy, słuchajcie, jeziorko, tam jest drugie, to jest naprawdę ładna, malownicza okolica. Ja myślę, że tutaj wartość gruntu to jest mega, mega dobra. Więc dzisiaj sobie trochę będziemy robić, tutaj przygotowywać się na ten domek, tak? Żeby mieć już swoją miejscóweczkę. Dobra, złazimy powoli, bach, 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 bach. Tutaj y, ja tego nie, nie niszczę, bo jak padnę, to się gdzieś nie wiadomo gdzie, wiecie, złożę. Dobra, mam mało... Nie no, drewno mam w sumie dużo, kurczę, dobra, halo. Tutaj sobie muszę zrobić tego. Na razie tak wiecie, tutaj przy rzeczce, tak. Na razie tutaj, tak, tak, tak. Prowizorka, prowizorka. Halo, halo. No dobra. Gdzie się sadzi trzcinę? O. O, o. To chyba nie tak. Tutaj? To i będzie mi rosła? Serio? Ja się nie znam na trzcinie. Czy to będzie rosło? No dobra, no miejmy nadzieję. W ogóle nie wiem, po co jest ta trzcina. Nie umiem jeszcze gotować za bardzo. To się ze skóry robi i w ogóle... A, mam tutaj taki bałagan, bo przecież przed chwilą padłem. Więc muszę to zrobić dobrze. Dobra. Weźmy sobie coś przepieczmy, bo mamy dużo jedzonka. Ale niekoniecznie przepie... Jezu, co ja robię? Halo. No. Węgielek i pieczemy w piecyku. Dobra, dobra. Jak to tutaj wygląda? Tutaj tak. Trzeba będzie zaraz to żelazo prze... przepiec. <laughs> Trzeba będzie to <laughs> wypiec to żelazo, słuchajcie, żebyśmy mieli na żelazne rzeczy. Na set z żelaza, dobra. To ja chciałem... A, dobra, to chciałem zrobić, ale to mogę tu zrobić. Halo, nie dirt. Nie, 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 nie. Dokładnie, chcę przerobić na deseczki. To jest dąb? Tak, dębowe deski. Mm, lala. Będziemy mieć dębową chatę najwyżej. I jakaś skrzynka by się przydała. Ja, mamy pierwszą skrzynkę. Dajesz, wciągasz się. Tutaj ją zrobimy, żeby była o, bach. I weźmy coś, co nam jest nieprzydatne. Bruk, na kości. Skąd mam kości? Tak, barbary zabiłem. Dobra, żarełko sobie zostawiam. Skóra też jest mi niepotrzebna chyba. No już wszystko dobra, pięknie przepieczone. Dajemy to. I idziemy sobie do tutejszej jaskini coś, yy, coś, wiecie, wykopać. Aha, taka duża ta jaskinia. No dobra, to chociaż węgiel będzie tutaj. Węgielek, węgielek.
Właśnie myślę, kurczę, jakiej wielkości ten dom zrobić? Czy robić taki, taką dużą tą pierwszą miejscóweczkę, czy raczej, wiecie, wstrzymać się i nie szaleć tutaj z niczym. Dobra, tu wciągamy. Okej. Bach, bach. Co to tam się rzuca? Tutaj jest jeszcze jakieś fajne... O Jezu, jakie fajne są te jamy i cała reszta. Dobra, tędy, tędy, tu, tu, tu. Tam się piecze wszystko. Tutaj te brzuski, jeszcze te brzuski zetniemy. I od razu posadzimy, żeby nam tu rosły przy naszym przydomowym. Czemu ja nie chcę dębu? Nasiona... Halo, a gdzie są nasionka z tego? Są nasionka z, drew- z drzewa. Ja chcę tutaj zasadzić, żeby tak nie było łyso. Dobra, kurczę, nie, nie, nie wodą, bo wodą za długo, wodą za długo to idzie. Bach, bach, bach. Tam jest jeszcze, słuchajcie, hardkorowy ten. Hardkorowy. Jak dla kogo hardkorowy? Dobra. Mamy to wszystko pieczone. To mamy pieczone. Jeszcze kurczaka, bo kurczakiem to się człowiek truje. O, zaraz będzie noc, zaraz będzie noc. Więc dzisiaj się będziemy przygotowywać do tego, żeby zbudować tutaj na górze. Właśnie, kurczę, to chyba trzeba jakoś wyrównać. Poczekajcie, idę tutaj. O Jezu. Dobra. Naprawdę. Serio? Dobra, muszę was wyciąć. Trzeba będzie tą wieżę przenieść. Tutaj będzie jakieś takie ładne, wiecie, podziemne zejście. A tak to widzę, że tutaj na górze będzie dom, tak. O! O! Odbiłem się od łóżka. Myślałem, że coś życzę, a stracę, się odbiłem od łóżka. Tutaj będzie dom, tutaj zrobimy takie piękne podziemne przejście tutaj w piwnicy i tutaj będzie takie wyjścióweczka na, nasz pięk-, na naszą piękną posesję i to wszystko będzie tak ładnie zrobione. Kurczę, głupie drzewo. Nadal cię nie ściąłem. Serio? Powinienem to w pierwszej kolejności zrobić. Boże, nienawidzę cię, drzewo. Dobra. Tak, więc tutaj będzie piękny... Co to było? Ej, co to było? Jezu, owca, nie strasz mnie. Mówię, Boże, co to za diabeł tam jest? A to tylko owca. Mówię, Boże, ale się naprawdę przestraszyłem się w opór. Pójdziemy też tam grzybnie zwiedzimy zaraz. No dobra, trzeba będzie się kłaść. Kurczę, ale nie, okolica mi się bardzo podoba. Ale dobra, idziemy się położyć. Idziemy się położyć, bo zaraz faktycznie padnę. Uh, bach. Yeah, i śpimy.
No dawaj, dawaj. O, pięknie, dzień jest. A czemu? A, pochodnie tu powinno być. No, nie. Tutaj mam pochodnie. Czy tu się wszystko zrobiło? Tak, przepieczony kurczaczek, to zostawiamy. I y, rudę bierzemy, pieczemy. Piecz się, ruda piecz. I trochę tutaj wykarczujemy, słuchajcie. Karczujemy, żeby było. Trzeba będzie wyrównać. Trochę dirtu jest, ale najwyżej to jakoś, wiecie, zetnie tą pierwszą powierzchnię, żeby domek mógł powstać i będą ładne widoczki z jednej i z drugiej strony. Tak na górce to wiecie, wszystko widać. Dawaj, dawaj, brzoza. Mam, że to się domek. No i trzeba będzie gdzieś tą wieżę przenieść, którą tutaj utytłałem. Będzie można ją tam przenieść, postawić taką gigantyczną wieżę, żeby się paliła tutaj, żebym wiedział, jak mam wrócić do domu bez tej biednej minimapy, której nie ma tutaj w podstawie gry. Ja nie wiem, naprawdę. Całe życie człowiek grał z jakimiś minimapami, a tutaj w Minecrafcie tego nie ma. Jak graliśmy jeszcze na tej małej mapie, to wiecie, tam się nie było jak zgubić. <laughs> Bo tam to było malutkie takie, a tu... Co to? Że te dźwięki są czasem takie dziwne, że to szok. Co tam jest? Wysokie te drzewa, dobra. Jeszcze myślę, że to drzewo tu... To znowu się ciemno robi, że już ten pochodnia działa? Halo, ile można? Tej no, co to? No tak się boję wszystkiego. A, to, a patyki, no tak, z tego spadają czasem patyki. Dawaj, dawaj. No, więc trochę tu. To, to idźcie wy. Ło! To wszystko, dobra. Będą kwiatuszki do domku chociaż. Bach, bach, ły. No. Tu mamy. Dobra, owca, co ty, chcesz być w mojej zagrodzie? Halo, gdzie ty skaczesz? Opanuj się, nie skacz tutaj. Wkurza mnie ta dziura, zaraz trzeba będzie to załatać. I zaraz zanim w ogóle zakopiemy to wszystko tutaj i wyrównamy, to trzeba będzie zwiedzić yy, tamtą dziurę, co tam. Wykopaliska. Zobaczymy, może tam coś znajdziemy, jak, jakieś żelazo czy coś, nie? Trzeba będzie to przekopać, żeby później to... Halo, kurczę, skończyło się, no. <gasps> A, nawet się nie zabiłem. Bach, bach. I robimy z patyczków ciach, hamulca ciach i mamy siekiereczkę. Jak tam idzie? Ile się przetopiło? Ulala, siedemnaście. Ej, kurczę, nawet jestem nieźle wyposażony w to żelazo. Jestem w szoku. Prawda, że tak dobrze idzie. Że jest to żelazo i w ogóle bach, bach, bach. Drewno, nie masz ze mną szans, poddaj się od razu. Lecimy. Tutaj jeszcze trzeba... O, właśnie, o, o to mi chodziło, że tutaj trzeba wykotłasić, wyeksplorowa-, wyeksplorować tu wszystko. Dobra. Ja już przyznam się sz-, szczerze, że zrobiłem tutaj sobie zejście, w razie co, gdybym tutaj latając w tą dziurę wpadł, bo przecież to jest bardzo możliwe w moim przypadku. Więc skoro już tutaj przy tym jesteśmy, to sobie tutaj to wszystko zwiedzimy i mam mało kilofa i mam mało tego, więc jednak się wrócę. Ach, jesteśmy na miejscu. Widzicie, jak szybko poszło? Dobra. Bierzemy tutaj to. Tam pewnie jakieś e, dziadostwo i tam na dole, kurczę. Nawet słyszę chyba nawet pająki. Uuu, żelazo, słuchajcie, to ja lubię. O Jezu, co to było? Boże święty, jak ja reaguję na to, co to jest? O Jezu, Jezu, nie, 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 Boże! Jezu. Jak ja się boję takich rzeczy. Obym tylko nie padł. Granie samemu w <laughs> Minecrafta to jest najstraszniejsza rzecz. Wiem, że są gorsze gry. Normalnie przecież gram w Dead by Daylight i to wszystko, a tutaj chociaż przy Myersie też się dra, jak nie wiem. Dobra, ona tam wpadła i nie potrafi wyjść. Całe szczęście, więc kost-, kostucha nam nie wyjdzie. Mam nadzieję, że żadne inne dziadostwo też nas nie zaatakuje i że nie będę musiał krzyczeć. <laughs> W ogóle coś zobaczymy od razu, dyla daje, nie? A później tam, o Jezu, co to, co to było? Nie, bach. Oberwałem strzałą, cały ja. Mm, żelazo, żelazo. Lubimy żelazo. Yy... Pochodni. I zobaczymy, co tu jest w tych... Yeah. Dobra.
Kurczę, ale to jest w ogóle bogato w żelazo, naprawdę. Kurczę, nie wiem, chyba mam jakiegoś mega farta z tym wygenerowaniem świata, bo tak pięknie idzie, że aż, że aż dziwne. Uuu, a tutaj? Co to za dźwięki? Boże, jak ja nienawidzę tych dźwięków czasem. <gasps> O Jezu, Jezu, Jezu! Co ja wam zrobiłem? Dobra, ej, w sumie jesteście tutaj to. Ahaha, co wy... <gasps> Creeper! Chodź tu. Nie, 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 nie. Wybuchłeś już? Nie! Och, ale mi życia żeś ciachał. Dobra, bierzemy to, co jest. I uciekamy stąd, uciekamy. Dobra. Dobra, kur... Tak właśnie. Zjedzmy coś. A tam się gdzie wychodzi? Czekajcie, jestem ciekawy. Tu coś... Ulala, jak tu, kurde, kolejna dziura. Znowu coś słyszałem. <gasps> Tam coś jest, dobra. Kurde, schodzić tam czy nie? Trochę się cykam. <gasps> O Jezu, co to było? Boże święty! Masakra. O Jezu, jakie okropieństwo. Ty nie mów, że tu potrafisz wleść. Dobra, idę stąd. Ja stąd idę, bo to, to nie jest na moje nerwy. <laughs> To nie jest na moje nerwy. Boże święty, nienawidzę grać sam w tą grę. Oj, czemu się nie może zmieścić? Dobra, potrzebuję dwóch, bo się nie mieszczę ewidentnie. Ej, gubiłem się. Co ja tyle tutaj tego? Halo, bez sensu. Stawiam chyba te pochodnie tak losowo. Czy ja tu byłem? Ale... Dobra. Może byłem, może nie byłem. Tędy się chyba wychodziło. No to jest nawet przyjaźnie. W sensie fajne są te jaskinie, ale dobra. <gasps> Jezu, creeper, idziemy stąd. Idę stąd. Idę, idę, idę. Boże, Boże, jak stąd wyjść? Tędy, tu, ciach, ciach, bach, bach, bach. <laughs> Haha, i jak mi teraz złapiesz? No dobra. To to Jezu, owca! Nie strasz mnie, bo już miałem cię ciapnąć, a już mam trochę jedzenia, więc cię nie chciałem zabijać. No nie patrz, ja bym cię zatłukł ze strachu. Ja tu właśnie z misji prawie że samobójczej wróciłem. A ty mnie straszysz tak na wyjściu. Mogłabyś ob- oberwać rikoszetem, przez to, że jestem w nerwach. <laughs> Masakra, Boże.
Tak się, tak właśnie wyglądają ze mną gry y, takie przygodowe, gdzie ja się wszystkiego boję. <laughs> Dlatego lubię grać z kimś, bo wiecie, czuję, czuję takie mentalne wsparcie. Mam nadzieję, że też będziecie mnie mentalnie wspierać, żebym się nie... Owca, żebym się nie bał na tych przygodach. Boże, ona naprawdę jest jakaś taka straszna. Ona, ona się tak nagle pojawia w ekranie i nie wiem, o co chodzi i, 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 i się nią stresuję strasznie. Dobra. Bo, bo się zaczynam jąkać ze strachu. Tak. Dobra. Bach, ciach. Zaraz trzeba iść spać. Wiem, że to ona już na moje łóżko wskoczyła, to tylko łóżko z niej jest. Znaczy z jej siostry albo brata, ale tak wygląda życie. Żeby przetrwać, trzeba czasem tak zrobić. Nie moja wina, że łóżko tylko można zrobić z wełny, tak? Musiałbym może pająki, wiem, że z tej pająka się robi, w sensie z jego tam yy, pajączynki, ale ile musiałbym utytłasić ich, a ja przecież ledwo co zabijam jakieś pojedyncze tutaj wrogie stworzenia, co dopiero pająki, żeby mieć łóżko. Dobra, jak widać wstaje nowy dzień. Żelazo nam się przetopiło. Mamy kolejne dziesięć żelaza do przetopienia. Ej, i chyba ja mogę zrobić sobie jakiś set, tylko ja nie wiem, jak się robi. Jak się robiło nogi? Tak się robiło nogi. Wow, mega. Dobra, a jak się łeb robiło? Tak. A jak się klatę robiło? Powiedzcie mi, bo ja nie wiem. Tak? Tak się robi wiaderko. Ej, jak się robi klatę? Nie, tak się nie robi. Tak się robi. Tak się też nie robi. Ej, jak się robi klatę? Halo, tutaj narzędzia. No, za serio, w tę stronę, Boże. Ej, dobrze, że jestem pomocnik, bo ja to wiecie, jestem taki, że nie ogarniam. Dobra. Yeah, mam już niezłe wdzianko, słuchajcie. Więc będziemy mogli się chronić przed kostuchami i całą resztą tego okropieństwa, które tam czyha, więc może będę już odważniejszy w, <laughs> w kolejnych eksploracjach. O Jezu, aż się... <clears throat> Aż straciłem głos z tego wszystkiego. W kolejnych eksploracjach może będę odważniejszy. Tutaj to, to drzewko mi się podoba, więc jego nie utytłasimy. I tutaj dalej jeszcze, wiecie, porobimy te rzeczy. Trzeba to, to mi się nie podoba. Tutaj będzie jeden z tarasów. Bach, bach, bach. Halo, liście idzie. O, jabłuszka. Właśnie, coś bym może zjadł. Kurczak taki samotny, to go zjemy. I jeszcze pieczoną baraninkę. Czemu ja cały czas stawiam to?
O Jezu, masakra. Ja stawiam tak mega randomowo, a później się dziwię, Boże. O, kurde. Masakra. Szkoda, że nie wycelowałem w łóżko. Och. A później się dziwię, że mi brakuje tych pochodni. I sobie myślę, kurczę, gdzie ja tyle nastawiałem, skoro w tych jaskiniach jest... Co się stało? Wywaliłem to? Hej, było całe. No nie mówcie, że wywaliłem. No jest, mam. O co chodzi? Dobra, nie wiem o co kaman. Ale okej. Pewnie wywaliłem niechcący, bo czuję, że przycisnąłem Q, a Q się chyba wywala. Tak, dokładnie Q się wywala. No. O Boże, Eryk, Eryk, jak ty przeżyjesz kolejne dni w tym Minecrafcie? Naprawdę. Mam nadzieję, że nadal będziecie mi tipy sprzedawać. <gasps> Creeper, tutaj aż się żyś ten... Weź idź sobie. Co? Po co tu przyszedłeś? Przyjaciół szukasz? Co? No co? Idź sobie. Ja nie chcę być twoim przyjacielem. Ja nie szukam przyjaciół dzisiaj. Boże, myślałem, że znów to owca. Ja nie szukam przyjaciół, idź sobie do swoich podziemi. Jak będę miał ochotę się z tobą zaprzyjaźnić, albo zaprzyjaźnić y, mój... Gdzieś po las? Mów, że wyszedłeś. <gasps> Tam jesteś, do... Boże. Albo jak będę chciał bardziej mój miecz zaprzyjaźnić z tobą, to wtedy sobie tam zejdę. I się zaprzyjaźnimy. <laughs> Trochę w inny sposób. Masakra. Bach, bach, ciach. Boże, nie mogę w tą dziurę wpaść, bo jak wpadnę, to po prostu do creepera i po mnie. Hmm, a z jakiego drewna w ogóle zrobić sobie pierwszy domek, co? Jak myślicie? To w ogóle musi być niezła hacjenta. Będzie to ładnie wyrównać. Tam się zrobi tą wieżę. Oświetli się, żeby było bardzo ładnie widać. Lololol. Zbieramy drewno. Hmm, czy tutaj przy tym? Tak, to mi się nie podoba. Najwyżej zasadzę tutaj. Najwyżej później, wiecie, będę sadził drzewa tam, gdzie uważam za słuszne i jakoś to będzie wyglądało. Dajesz, dajesz. Hmm. Mamy, idziemy na górę. Uuu, jakie ładne wejście. Dobra, ciebie też wytłasimy tutaj.
Mm, tak, tak, tak. Ten po prostu, ta wieża jest najlepsza. Jezu, to jest taki ładny widok. Patrz, jak to wszystko się już wykarczowało. To to jest taki piękny widok na tą wyspę. Ja nawet nie wiem, czy tam nie zrobimy sobie jakiegoś letniaka, wiecie? Naprawdę, taki super letniaczek to by było mega opcja. Uuu, delfin tam był, widzieliście to? Halo, delfinu, gdzie jesteś? A, w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, ha, że pszczółki widziałem. <laughs> Może wam załączę gdzieś screenshota tutaj, że widziałem pszczółki w Minecrafcie w trakcie poszukiwania tej miejscóweczki. No, więc tutaj są piękne wyspy, to mi się tak mega podoba. Zrobimy sobie tutaj, wiecie, jakąś zatoczkę, żeby można było przycupnąć sobie łódeczką. I kiedyś wybierzemy się za morze, bo wydaje mi się, że tutaj no, trzeba będzie zwiedzić trochę landu w jakimś tam okresie, ale najpierw muszę się zabezpieczyć, muszę być pewnym, że przeżyję i muszę mieć dużo surowców i tego wszystkiego, bo inaczej będzie ciężko mi. No dobra, moi drodzy, myślę, że na tym odcinek tutaj zakończymy. W przyszłym odcinku pokażę wam już wstępny, że tak powiem, szkielet, czyli w trakcie budowy będzie nasz domek, więc coś już wam zaprezentuję tutaj, trochę wyrównam teren i to wszystko. Więc zapraszam was do kolejnego odcinka, bo będzie można zobaczyć ten domek. No i dzięki wam za uwagę i do zobaczenia. Cześć!